Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku o nowym podejściu do rozwijania swoich marszy ogólnie w Rise of Kingdoms. Tak, y, nie jest to może jakiś super innowacyjny pomysł, natomiast wydaje mi się, że jest to jednak dosyć duża i dosyć zasadnicza zmiana y, w podejściu, bo te podejścia do rozwijania swojego konta i do rozwijania swoich dowódców oczywiście są różne. I po raz kolejny podkreślam na samym początku, że to nie jest jakiś złoty środek, to nie jest tak, że każdy tak musi robić albo że to zawsze jest najlepsze wyjście, tylko to jest właśnie podejście, e, które w sumie ja, gdybym teraz zaczynał grę Rise of Kingdoms, czasem mówicie, a zacznij od nowa i tak dalej, raczej tego nie będzie, ale gdybym miał zacząć, to raczej poszedłbym w tą stronę, o której za chwilę będę mówić. Ostatnim razem mówiłem o tym, jak można zamienić e, w pewnym sensie złote klucze i różne inne rzeczy na złote rzeźby, e, finalnie gdzieś tam przy zamianie dowódców, a dzisiaj powiem trochę ogólnie o swoich marszach. No to y, powiedzmy na samym początku, jakie często bywają podejścia. Y, Mamy ogólnie takie podejście, y, czyli skupienie się na jednej jednostce. Kiedyś bardziej popularne, dzisiaj wydaje mi się, że już mniej popularne, ale cały czas występujące. Czyli na przykład wybieramy sobie jedną jednostkę, to jest piechota i inwestujemy wszystko, co mamy praktycznie w piechotę i robimy kilka sobie marszy, na przykład dwa, trzy, no już w ekstremalnych sytuacjach cztery, pięć marsze piechoty i nimi gramy. Tak oczywiście można grać, można tak samo zrobić z łucznikami, można tak zrobić z kawalerią, ba nawet można sobie tak zrobić z inżynierią w pewnych przykładach, tak? Natomiast to jest, wydaje mi się, podejście rzadsze. To, które wydaje mi się teraz najczęstsze, to jest pójście w trzy, trzy jednostki, czyli właśnie, że robimy sobie piechotę, na przykład łuczników, kawalerię i jakieś tam inne marsze, yy, czyli są to różnego rodzaju połączenia, czy na przykład dwa piechoty, dwa kawalerii, jeden łuczników, albo dwa piechoty, dwa łuczników, jeden kawalerii i tak dalej. No nie będę wymieniał wszystkich możliwych tutaj kombinacji, nie o to tutaj chodzi. Yy, Natomiast wydaje mi się, że od pewnego czasu yy, fajnym takim miksem, bo te wszystkie właśnie podejścia, gdzie mamy kilka rodzajów jednostek, są zwane popularnie miksem, że ktoś gra miksem. Jest to często nawet na zasadzie takiej, że nawet nie skupiamy się na jednej jednostce, tylko staramy się w miarę równorzędnie robić te jednostki, chociaż też te miksy bywają różnie. Niekiedy ktoś gra różnymi marszami, ale jednak piechotę ma naj, najmocniejszą, albo gra różnymi marszami, ale kawalerię ma najmocniejszą. Ja na przykład można powiedzieć, że teraz jestem jedną z takich osób, ponieważ gram marszami dwoma łuczników, dwoma piechoty, jedną kawalerią, czyli jest to miks, ale moi łucznicy są zdecydowanie najsilniejsi. To jest miejsce, gdzie mam najlepszy ekwipunek na tych łucznikach i zupełnie nieporównywalny, chociaż już ta jedna piechota jest coraz lepsza, ale no powiedziałbym, że cały czas gdzieś tam odstaje, już nie mówiąc o kawalerii. Y, Natomiast to, co chciałem zaproponować jako nowy rodzaj podejścia, to jest podejście jeden plus jeden plus jeden plus jeden plus X. No i co to, co to oznacza? Oznacza to tyle, że w początku gry można sobie podejść na zasadzie zrobienia takiego całkowitego miksa i bierzemy wszystkie możliwe jednostki, czyli bierzemy sobie piechotę, bierzemy sobie łuczników, jeden marsz, bierzemy sobie jeden marsz kawalerii i uwaga, bierzemy sobie też jeden marsz inżynierii. I od samego początku przynajmniej staramy się robić te cztery marsze. Ja nie mówię, że nawet trzeba walczyć tymi trze-, czterema marszami, no na początku gry to jest w ogóle niemożliwe, y, ale gdzieś tam w trakcie, kiedy jesteśmy w tym K V K jeden, kiedy pojawia się w ogóle w K V K dwa, pojawiają się formacje, możemy już o tym coraz mocniej myśleć. I tutaj znowu to nie jest tak, że musicie robić te wszystkie cztery równorzędnie i nie możecie się na jednej skupić. Nie, możecie sobie zrobić jeden marsz na przykład główny kawalerii i tam się skupić więcej na tej kawalerii, a później robić sobie inne. Jak do tego podejdziecie, to tutaj też jest pełne, powiedziałbym, spektrum różnych rzeczy, które możemy sobie wybrać. Dlaczego taka forma jest dobra? E, Przede wszystkim dlatego, o czym już też mówiłem, e, wcześniej, że raz na jakiś czas w Rise of Kingdoms pojawiają się dowódcy, którzy są topowi, którzy są dowódcami, tak jakbym powiedział, super premium, takim jak na przykład teraz jest Qin Shi Huang, czyli dowódca, który jest lepszy od wszystkich innych na tyle, że nawet można go puścić praktycznie bez tego ekwipunku, bez uzbrojeń i on nadal jest najlepszym dowódcą w grze. Yy, czyli na przykład ludzie, którzy grają na co dzień kawalerią i mają super, mm, nawet ekwipunek kawalerii, często mówią mi, że używając Qin Shi Huang to jest ich najlepszy dowódca, nawet z jakimś tam fioletowym ekwipunkiem, jeśli chodzi o łuczników. Nawet często niewymaksowany, on robi świetne numery nadal, więc to wiele o nim mówi. I to chodzi o to, żeby nie przegapić właśnie takich dowódców, nie być w takiej kropce w sensie, o dobra, ja gram teraz samą piechotą, więc nie mogę używać tego dowódcy i praktycznie tracę w odróżnieniu od wszystkich, mm, wszystkich innych graczy. Ja na przykład teraz tego dowódcę mam i na tym korzystam i kto by nie wszedł do gry, to ja go mogę wykorzystać i czuję się z tym bardzo komfortowo. Ale pamiętam kiedyś, kiedy do gry wszedł Attila, yy, to był jeszcze mocniejsza, ta różnica między Attylą a Qin Shi Huang była jeszcze większa i pamiętam, że wtedy, kiedy nie miałem Attyli, to prawie w ogóle wyszedłem z gry. Yy, Nie chciało mi się w ogóle grać, bo ja nie miałem marszu kawalerii, grałem tylko łucznikami. No i yy, stwierdziłem, że no, ta gra jest dla mnie bez sensu. Dostawałem taki oklep od wszystkich, którzy mieli tego Attylę, że to było dosłownie bez sensu. <laughs> Moi łucznicy jeszcze, jako że to wiecie, Kawaleria to counter dla łuczników, którzy byli prawie że bezużyteczni przez długi czas w tej grze. Więc szczerze powiedziawszy, uważam, że warto być przygotowanym na to, jeśli pojawi się jakiś super meta dowódca, to wtedy wy jesteście chociaż na chwilę gotowi, żeby gdzieś tam go wymaksować, żeby gdzieś w niego zainwestować, żeby sobie tym dowódcą grać. Oczywiście trzeba będzie tutaj mieć złote rzeźby. I tutaj jeszcze właśnie jedna sprawa, bo kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, ale ja pamiętam, wyobraźcie sobie, że kiedyś były takie czasy w Rise of Kingdoms, że nie było w ogóle ekwipunku i nie było w ogóle uzbrojeń. No i kiedyś, jeśli ja nawet bym miał te złote rzeźby, powiedzmy na tego tyle, to mogłem sobie zrobić dowódcę. Hurra, grałem tym dowódcą. I wtedy było naprawdę super lekko. Bardzo łatwo było sobie zmienić gdzieś tam ten fokus. Pojawił się nowy dowódca, dobra, zrobiłeś sobie nowego dowódcę, mogłeś już nim normalnie grać. Natomiast dzisiaj w Rise of Kingdoms zrobić taką zmianę jest bardzo, ale to bardzo trudno. No bo jeżeli gdzieś tam od początku nie zaczniemy sobie robić jakiegoś chociażby podstawowego ekwipunku, to później wyjdziemy na taką sytuację, że nie mamy nic. Ba, później pojawiają się też te formacje, tak? I pojawiają się uzbrojenia, które też jednak mają jakieś tam znaczenie. Więc jeżeli nie mamy nic i nagle potrzebujemy to wszystko mieć, no to się okazuje, że tak jakby no po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Więc chociażby ze względu na to warto być zawsze przygotowanym, warto mieć te cztery jednostki. Ba, jeżeli w ogóle sobie popatrzymy na tych wszystkich dowódców z mety w Rise of Kingdoms, to najczęściej nie jest tak, że jakaś jedna jednostka jest turbo dobra albo że ma, nie wiem, sześciu super dowódców. Chyba takim wyjątkiem, ale to w pewnym sensie mogę powiedzieć jest jakiś ewenement, jest teraz to, jak wygląda piechota w Rise of Kingdoms, bo oni rzeczywiście mają teraz dosyć dużo tych dowódców i ostatnio nawet jak kiedyś tam rozmawiałem z Itkiem, to on mówił, że on gra głównie tymi marszami piechoty i to jest super. No i rzeczywiście. Natomiast kiedy byśmy już spojrzeli na łuczników chociażby, no to łucznicy na ten moment mają po prostu super turbo dowódcę, którym jest Xin Shuhua. Mamy cały czas tego Zhuge, który też jest świetny, ale później, później mamy jeszcze drugi marsz. Myślę, że Ashurbanipal z Hermanem, ja ich używałem teraz w tym K V K i to są jeszcze dowódcy, którzy są całkiem spoko, no ale później już się robi cienko. Oczywiście możemy cały czas używać jeszcze Yi Seong-Gye, no i teoretycznie moglibyśmy jeszcze używać sobie z tym Yi Seong-Gye Nebu, albo gdzieś tam ktoś używa Shadża. Natomiast uważam, że ten trzeci marsz mm, zwykle już jest po prostu y, kiepściejszy y, i nie ma dla mnie porównania pomiędzy, nie wiem, takim marszem Nebu Y S G, który już jest bardzo stary na przykład, a pomiędzy e, marszem gdzieś tam piechoty, czyli właśnie Bajci i Liucze, czy jeżeli byśmy sobie porównali Artura używanego, nie wiem, chociażby z tym Newskim, ale nie wiem, może to być też Artur Filip, jeżeli taki powiedzmy najlepszy metamarsz, chociaż też ostatnio słyszałem o tym, że Joanna z Filipem to jest też dobry marsz, jeśli chodzi o kawalerię. Natomiast zwykle te trzy marsze, już w ogóle nie mówię o czterech marszach jednej jednostki, to już w ogóle się zaczyna robić ciężko, no i też nie mówię o pięciu. To się też zdarza, że tak ludzie grają i to nawet z sukcesami, ale ja bym nie polecał. I teraz kolejna rzecz, która wydaje mi się być ważna, to jest to, że do tego całego miksu, bo myślę, że to, że mówię o piechocie, kawalerii i łucznikach, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale mówię też o tych jednostkach dystansowych, ponieważ uważam, że ich mm, znaczenie w Rise of Kingdoms wzrasta i myślę, że ono będzie jeszcze bardziej wzrastać. Z tymi jednostkami dystansowymi to jest taki trochę problem i myślę, że z całej tej czwórki to na te jednostki można się jakby skupić najmniej, ale warto je w ogóle mieć, bo to jest taka jednostka, której nie zawsze będziecie używać, ale czasem jest naprawdę bardzo ważna. Szczególnie kiedy na przykład otwierają się bramy poziomu siódmego. Ja tam, tu Wam pokażę na moim K V K, no tylko się nauczę używać zoomu, e, trochę mi teraz scroll nie działa, ale zobaczcie, tutaj kiedy właśnie są otwierane te bramy, to jest super przydatne, ponieważ jeśli macie ich dużo, możecie postawić tutaj czterdzieści wieżyczek i praktycznie rywal nie ma dostępu. I wydaje mi się, że od takiego momentu, pamiętam, jeszcze dosyć często była taka sytuacja, że jeżeli miało się w swoich oddziałach właśnie jednostki dystansowe, czy ten siege, jednostki oblężnicze, to praktycznie nie miałeś dostępu do królestwa. Było coś takiego, że jak masz te jednostki, nie możesz wejść. Mo- musisz sobie je usunąć i wtedy dopiero będziesz mógł do nas dołączyć gdzieś tam do królestwa. Tak teraz może dojść do takiej kuriozalnej sytuacji, że królestwa będą wręcz oczekiwały, że ktoś taki marsz ma. I to tak jak mówię, nie jako główny marsz, tylko coś, że ewentualnie można tego użyć, bo są momenty, w których naprawdę to się przydaje. Są takie K V K, i ja takie też miałem, w których nie używałem tego marszu praktycznie w ogóle, ale są też takie K V K, gdzie ten marsz robi najlepsze numery ze wszystkich. Jeśli są na przykład bardzo duże bole i ciężko tam w ogóle zdobyć jakieś punkty, bo nasi przeciwnicy na przykład są dużo, bardzo mocni, a nas je, my mamy przewagę liczebną, nie? I wtedy ten marsz jest naprawdę nieodzowny i wydaje mi się, że można go zrobić też na zasadzie takiej dosyć szybkiej i prostej. Czyli można na przykład sobie zrobić e, chociażby tego Cordobę, kiedy on się pojawia na zasadzie tylko pierwsze dwie umiejętności, a resztę gdzieś tam powoli. A jako drugiego dowódcę można sobie zrobić epickiego i tutaj najbardziej bym polecał e, tego Narsesa. Narses jako na przykład drugi dowódca, albo na początku nawet jako pierwszy, chociaż w sumie jeżeli będziecie robić Cordobę, to lepiej użyć Cordoby jako pierwszego, żeby on używał jako pierwszy tej aktywnej umiejętności. Tak czy inaczej, bardzo polecam i wydaje mi się, że nawet jeżeli ktoś nie zaczyna teraz gry, tylko jest już trochę dłużej powiedzmy w Rise of Kingdoms, to i tak opłaca się o tym pomyśleć, i gdzieś tam może przekierować, żeby właśnie spróbować jeden, mieć przynajmniej jeden marsz z każdego typu i ewentualnie z jednego dwa, czyli na przykład dwa łuczników. Oczywiście tych marszy można mieć więcej. Ja teraz można powiedzieć, że mam sześć do wyboru i w pewnym sensie trochę żałuję, że nie używałem sześciu marszy, bo był taki moment w tym K V K, gdzie szczerze lepsze by było dla mnie odblokować tą technologię na sześć marszy i wtedy bym grał właśnie dwa łuczniki, dwa razy łucznicy, dwa razy piechota, raz kawaleria i raz jednostki dystansowe i myślę, że to by było spoko i byłbym w stanie oczywiście kręcić lepsze numery, no bo wiadomo, zawsze lepiej na sześć marszy niż na pięć marszy, ale tak też było nieźle, bo po prostu kiedy nie potrzebowałem, kiedy potrzebowałem te jednostki dystansowe, to walczyłem cztery marsze w polu i wtedy wchodziły te moje jednostki dystansowe, e, także te, ta różnorodność tutaj też jest bardzo ważna. No i skoro mówiłem o tym, e, bo kiedyś tego nie było, natomiast dzisiaj, jeśli chcemy mieć różne rodzaje jednostki, to oczywiście będziemy potrzebowali różne rodzaje ekwipunku. I jeżeli zbieramy wszystko na różne rodzaje, to jest trochę łatwiej. Oczywiście te materiały się nie pomnożą cudownie, natomiast jeśli chodzi o szkice, które nam są potrzebne do ekwipunku, to one zazwyczaj nie wchodzą w so-, ze sobą w jakiś wielki konflikt. Czyli nie jest wcale tak trudno zrobić sobie ekwipunek na każdy rodzaj jednostki, jeśli chodzi o szkice. Oczywiście materiały będą dosyć dużym problemem i, i tutaj będziemy musieli sobie jakoś je podzielić, tak, na każdy rodzaj jednostki. Chyba najciekawszym z tych wszystkich rozwiązań jest w ogóle uzbrojenie, bo jeżeli sobie popatrzymy na uzbrojenia, to kiedyś znowu zaszła teraz zasadnicza zmiana, ponieważ kiedyś można było używać sobie praktycznie na każdą jednostkę, e, tej formacji klinu, teraz jest to już o-, e, duża różnica. Ja jeszcze używam klinu tylko na kawalerii, ale to jest praktycznie schyłek. Myślę, że już w następnym K V K będę używał na ka-, mojej kawalerii formacji delty, ponieważ, e, teraz ogólnie rzecz biorąc meta jest taka, że, e, łucznicy używają formacji klinu cały czas. E, jeśli chodzi o piechotę, to tamta formacja kleszczy jest coraz bardziej popularna i myślę będzie tylko i wyłącznie coraz bardziej popularna. E, kawaleria ma tą formację delty, e, natomiast jednostki dystansowe wiadomo, że mają tą formację V-formation, to się chyba nazywa, czyli V. Ogólnie chodzi oczywiście o, tę jedno, y, o tą formację, która może wykorzystywać, y, strzały z dystansu, tak? Więc znowu, y, nie dość, że każda z tych jednostek ma innych dowódców, to teraz ma jeszcze inny ekwipunek i ma inne uzbrojenia, czyli bardzo ciężko jest później sobie zmienić gdzieś tam w trakcie K V K czy w trakcie gry. Jeżeli będziemy sobie to budować od samego początku, znowu podkreślam to, że to nie musi być na jakimś super poziomie, ale że mamy coś tam, szczególnie jeśli chodzi o te uzbrojenia, które w dużej mierze możemy pozyskać za darmo, tak? No bo, y, uzbrojenia ogólnie rzecz biorąc łatwo jest pozyskiwać za darmo. Kiedy mamy tutaj odprawę, możemy sobie wybrać trzy rodzaje uzbrojenia. No i widzicie, że u mnie te trzy rodzaje to jest, e, jakby łucznicy, y, tutaj mam piechotę i tutaj mam kawalerię. Najmniej skupiam się na tych e, uzbrojeniach, jeśli chodzi o jednostki dystansowe, no bo tak jak Wam mówiłem, to są takie jednostki, to jest taki marsz, w którym nie musimy się aż tak bardzo tym przejmować. Tutaj nawet ze słabszymi dowódcami, słabszym ekwipunkiem i e, słabszymi e, tutaj uzbrojeniami możemy robić dobre e, liczby. Tutaj w ogóle odsyłam do moich filmików właśnie na temat e, for-, tej jednostki dystansowych, jak można sobie to zrobić w miarę tanio, bo oczywiście można to zrobić i ja bym ogólnie rzecz biorąc tak najbardziej polecał, żeby sobie to zrobić e, w ten sposób, żeby to było tanie, ale dobre i e, możliwe do wykorzystania. Natomiast jeśli chodzi o te wszystkie pozostałe jednostki, wtedy e, naprawdę warto sobie gdzieś tam nad tym pracować. Oczywiście bardzo nam się będą opłacały e, te wszystkie uzbrojenia, e, te e, tutaj akcesoria, które mamy, bo akcesoria są uniwersalne, możemy je użyć na każdym dowódcy, ale myślę, że powoli warto sobie robić tak, żeby mieć te złote ekwipunki, gdzieś tam nad nimi pracować, czy to właśnie jeśli chodzi o łuczników, czy to później jeśli chodzi o piechotę, czy o kawalerię. Widzicie, że wiecie, ja mam mega stare konto i jeszcze te moje ekwipunki no, nie wyglądają zbyt dobrze, one są ogólnie rzecz biorąc nawet z mojej perspektywy po prostu kiepskie, ale teraz się zabieram mocno właśnie za te ekwipunki. Będę się starał tutaj zrobić tak, żeby mieć y, te trzy dosyć mocne, to znaczy ja już i tak mam dwa dosyć mocne, jeśli chodzi o łuczników, więc tych łuczników moich na razie sobie odstawiam, ale teraz będę się starał, żeby y, zrobić coś naprawdę fajnego, jeśli chodzi o mój pe-, pierwszy marsz piechoty i mój pierwszy marsz kawalerii, żeby tutaj to też y, wyglądało dużo lepiej. Już bym powiedział, że jest całkiem nieźle, nie jest, nie ma tragedii, ale myślę, że może to wyglądać jeszcze lepiej. No i ten mój marsz, jeśli chodzi o jednostki dystansowe, to najmniej uważam, że, że jest ważny. Tu jest fajnie, bo niektóre rzeczy, na przykład te złote buty można sobie za kości zrobić, więc wiecie, no kości praktycznie nam są w ogóle nieprzydatne do innych rzeczy i myślę, że e, chociażby pod tym względem to jest bardzo spoko. E, no i cóż, później kiedy wychodzimy e, tymi marszami, to wydaje mi się, że jest dosyć duży plus, e, bo mamy znowu komfort. Komfort też jest związany często z surowcami, bo powinny one nam schodzić mniej więcej tak samo, ale to znowu to są e, pewne rzeczy, które e, można powiedzieć, że to jest minus. Dobra, powiedziałem teraz dużo o plusach tej, tego podejścia, ale tak jak mówię, no nie jest tak, że nie ma żadnych minusów z tym związanych. Na przykład chociażby właśnie z tymi surowcami, niektórzy, którzy grają tylko jednym rodzajem jednostki, mogą sobie bardzo często olać zbieranie pewnego typu surowca. Czyli na przykład jeżeli gracie łucznikami, to potrzebujecie tylko złota, kamienia i drewna i nie potrzebujecie w ogóle żywności, możecie ją wymieniać na coś innego. No i tak jest z każdą jednostką. Piechota bodajże potrzebuje tylko żywności, drewna i złota i nie potrzebuje w ogóle kamienia, nie? I to sprawia, że możecie sobie gdzieś tam wymieniać i niekiedy, jeżeli zbieracie te surowce na farmach, jest po prostu łatwiej. Kolejna rzecz to są różnego rodzaju dodatki, chociażby te, które macie z miasta. Ja na przykład z miasta mam plus piętnaście procent do punktów życia łuczników, więc jest to dosyć fajna statystyka i jeżeli grałbym tylko łucznikami, no to znowu te statystyki są bardzo dobre. Ale Jak popatrzymy sobie na tą nową, przepraszam, źle kliknąłem, nową technologię K V K, to tutaj już w ogóle najczęściej, kiedy będziecie na samym początku, będziecie robić tylko jeden typ jednostki. No i wtedy ktoś powie, no przecież kurczę, ta nowa technologia jest idealnie skrojona pod osoby, które grają jednym typem jednostki. No i w wielu przypadkach to jest prawda po prostu, ale ja bym też tego totalnie jakoś nie przeceniał, bo powiem Wam, że te statystyki tutaj oczywiście są dobre, ale ja nie odczułem jakiejś olbrzymiej różnicy, kiedy używałem na przykład mojego marszu piechoty, kiedy miałem tą y, zrobioną technologię i później kiedy jej nie miałem. Może w strefie piątej, gdybym miał zrobioną całą piechotę, y, to odczułbym bardziej tą różnicę, natomiast tak szczerze powiedziawszy nie, nie odczułem tego jakoś bardzo. Wydaje mi się, że te statystyki są oczywiście coś warte, ale jeżeli wychodzą super dowódcy, to oni nadal robią większą różnicę. Czyli na przykład Qin Shi Huang robi większą różnicę sam w sobie jako dowódcy, dowódca i jego umiejętności niż cała technologia K V K często. I to samo można powiedzieć o niektórych dowódcach. Takim dowódcą jest Liu Che, on już też jest w Rise of Kingdoms jakiś czas, ale wydaje mi się, że jest podobnie i pewnie już niedługo wejdzie jakiś nowy dowódca, o którym będziemy mogli powiedzieć to samo. Więc nawet gdybyśmy często nie mieli żadnej technologii na tych dowódcach, na ten typ jednostki, to i tak osiągalibyśmy lepsze wyniki po prostu posiadając tych dowódców. Minusem takiego miksa, o którym ja mówię, jest też to, że ogólnie rzecz biorąc te różne rzeczy łatwiej jest zbierać, kiedy mamy tylko jeden typ jednostki. Popatrzmy sobie od ekwipunek. Na przykład, jeżeli robimy ekwipunek tylko jednego typu jednostki, to możemy sobie inwestować czy tam robić tylko jedną rudę, czyli yy, na przykład rudy żelaza, jeżeli gramy tylko piechotą i w zasadzie inne te materiały nie są nam tak bardzo potrzebne. No i jeżeli będziemy chcieli zrobić więcej tych ekwipunków, to będziemy potrzebowali znowu wszystkiego. No i później, jeżeli mamy różnego rodzaju wydarzenia, gdzie możemy sobie znaleźć jakieś ekwipunki, uzbrojenia, bo to będzie w zasadzie dokładnie tak samo, jeśli chodzi o uzbrojenia i formacje, łatwiej jest zrobić jeden typ jednostki, na przykład jak znajdujemy coś lepszego, albo jeżeli wykuwamy jakiś nowy przedmiot, to możemy sobie przenieść z pierwszego marszu piechoty na drugi marsz piechoty i tak samo z kawalerią, z łucznikami i wtedy oczywiście też jest łatwiej. Dlatego tutaj trzeba wziąć pod uwagę jakiś rachunek zysków i strat, kto co lubi, jakie podejście, natomiast wydaje mi się, że na ten moment jest dla mnie przynajmniej przeważa to, że warto robić sobie te inne rzeczy, tym bardziej, że jeżeli ich nie zrobimy, to nie jest tak łatwo nagle, wiecie, pstryknąć palcami i robić zmianę. Jest to dosyć ciężkie, oczywiście mamy te różne kamienie przemiany, możemy sobie rozłączyć ekwipunek, ale często wtedy tracimy materiały i tak dalej. Moim zdaniem wcale nie jest tak łatwo zrobić zmianę, że okej, nagle wchodzi jakiś super dowódca i ja go chcę używać. Nie wystarczą tylko złote rzeźby wtedy, tylko trzeba właśnie nagle robić ekwipunek, nagle uzbrojenia, nagle może się okazać, że my potrzebujemy rzeczy bardzo wiele, a tych rzeczy najprościej w świecie po prostu nie mamy. Po drugie, jeszcze w sumie jedna rzecz, o której nie powiedziałem z tymi uzbrojeniami, Często one się będą gryzły, w sensie na przykład jeżeli używacie kilku marszy kawalerii teraz, no to powiedzmy, że używacie sobie jednego marszu kawalerii i to jest Filip Artur i używacie formacji Delta już. Ale formacja Delta jest praktycznie bezużyteczna na wszystkich innych waszych dowódców. No i się trochę zaczyna problem, bo trzeba zrobić i Deltę na kawalerię i trzeba zrobić clean na kawalerię. A jeżeli gracie sobie po jednym marszu, no to po prostu robicie deltę. I tak samo będzie, jeśli chodzi o piechotę, tak? Jeżeli tutaj mamy dowódców też, niektórzy w ogóle jeszcze nie na tych formacji kleszcze, tylko jeszcze jakieś inne, to znaczy no, o Pokalu, Pakalu może nie będę mówił, bo to nie jest dowódca, którego aktualnie używamy, ale też jest podobnie, bo zwykle ktoś używa Liucze, Bajci i ma Ragnara użytego ze Scipio Prime'em, tak? Więc tutaj też mamy dwie formacje, no ale powiedzmy tego też w jakiś tam w miarę prosty sposób można uniknąć. Także tyle o tym nowym podejściu. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, jakie wy macie marsze, jakie to jest połączenie dwa plus trzy, trzy plus dwa i tak dalej. I czy myślicie, że to w ogóle ma przyszłość, taki jeden plus jeden plus jeden plus jeden, no i tam powiedzmy jakiś jeszcze jeden X marsz, który akurat wam pasuje. Ok, teraz zajmijmy się jeszcze komentarzami z ostatniego odcinka, gdzie mówiłem o tym, że można wymienić złote klucze na legendarnych dowódców, tak to jest w wielkim skrócie. I tutaj Ewenement pyta, ma tylko możliwość jednego swapa, no to bardzo szkoda, bym powiedział. I tutaj takich podstawowych dowódców. I tutaj tego Y S G już bym zostawił, skoro jesteś tak bardzo bliski wymaksowania tej postaci, to chyba bym ją jednak zostawił. Ewentualnie możesz Y S G zmienić sobie na Liucze i puszczać go z Alexem i wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. Ewentualnie zmienić tego Double C na Liucze właśnie i używać go z Alexem, a tego Y S G już sobie zostawić gdzieś tam na przyszły twój marsz łuczników. Fantas po raz kolejny pyta, to znaczy nie on pyta po raz kolejny, tylko te pytanie już padło wiele razy, czy ten event wymiany dowódców się powtarza. On jest tylko raz i się nigdy już później nie powtarza. Adam pyta, ma Artura i Huo pięć pięć plus jeden i pyta, kogo teraz maksować, czy czekać na nową metę. Ja bym maksował Artura, bo raczej z nową metą będzie Artur pasował, więc chyba podszedłbym do tego w ten sposób. Ja się spodziewam przynajmniej, że nowa kawaleria to będzie para do Artura, więc inwestując w Artura raczej nic nie stracisz. Z Huo no różnie może być, ale myślę, że to też nie jest zły wybór, ale jednak postawiłbym na Artura. Kolejna osoba pyta o wymianę i tutaj masz Totmesa i Y S G na maksa. Nie wiem nic innego o innych dowódcach, więc odpowiem tylko na to, na ile mam informacji. I pytanie, czy zmieniać tylko jednego na właśnie Xin Shuhua, czy robić sobie też Zhuge Lianga. Ja bym wymienił obu dowódców. Wydaje mi się, że to się opłaca, no chyba że masz jeszcze jakiegoś trzeciego wymaksowanego, to wtedy tak bym sobie wymienił, no ale tutaj właśnie trudno porozmawiać, wiedzieć, jakie kto ma wszystko tam, nie wiem, dowódców, ekwipunki i tak dalej.
Ziemowit ma tutaj dosyć dużo tych dowódców, bo tutaj rozumiem wymaksowany Karol Młot, Y S G i Aleksander prawie wymaksowany, więc w sumie ja bym zrobił coś takiego, że wymieniłbym Karola Młota na Liucze do Aleksa i z nim używał. Aleksa już można sobie wymaksować, jak tyle już w niego zainwestowałeś. I, e, wymieniłbym jednak z-, e, Y S G na Xin Shuhua bez niczego. E, i tak go używał gdzieś tam, zr-, dorobił sobie w dłuższej perspektywie do niego tego Zhuge Lianga. Marcin mówi o tym, że nie, nie są najcenniejsze złote rzeźby, tylko, y, ekwipunek. Ja rozumiem, w dłuższej perspektywie ekwipunek nam się nie zmienia, natomiast dowódcy się zmieniają i okej, można tak podejść. Natomiast, y, w kontrze powiem tak, y, super ekwipunek ze słabym dowódcą nie zrobi ci dobrych numerów, a super dowódca ze słabym ekwipunkiem zrobi ci dobre numery. Więc, y, ja bym powiedział, że jednak, y, bywa bardzo często tak, że te złote rzeźby są przewagą nad ekwipunkiem. No i jest jeszcze jedno ciekawe pytanie tutaj Zukachi pyta, mówi, że ma właśnie możliwość dwóch swapów i chciał zrobić Huo i Artura. Rozumiem, że gra ktoś kawalerią, natomiast właśnie Artura powiedziałbym, że tak, opłaca się. Z tym Huo nie do końca jestem pewny, bo może zaraz wejdzie nowy dowódca z super kawalerii i będziesz go tak jakby żałował, że go nie masz. Oczywiście no swapa teraz nie zrobisz na dowódcę, którego nie ma, ale ja bym się zastanowił, czy nie warto zrobić sobie dowódcę właśnie pod łuczników na przyszłość, na przykład Xin Shuhua, albo pod piechotę, Liucze chociażby, żeby, żeby go mieć, a później sobie zrobić jakiegoś innego dowódcę, żeby jakby nie stracić tego swapa. Bo może się okazać tak, że zrobisz sobie tego Huo, a on powoli będzie już schodził, będzie coraz mniej użyteczny. To, co powiedziałem, że z tymi marszami to tak bywa, że wchodzi jakiś jeden, dwóch dowódców i nagle się okazuje, że na przykład ten Huo, jeśli teraz wypuszczą dowódców kawalerii i będzie dwóch dobrych do wykorzystania w polu i na formacji delta, to nagle się może okazać, że twój Huo będzie coraz mniej użyteczny, żeby nie powiedzieć, no bezużyteczny to nie, ale już będzie dużo słabszy niż w tym momencie, jakbyś go dzisiaj zrobił. Także tutaj warto się zastanowić. Ok, no i to tyle, jeśli chodzi o odpowiadanie na komentarze. Wielkie dzięki i z mojej strony na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.